Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne, proszę puść to na antenie. Powiem ci, że to fakt, powiesz mi, że to obciach. Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem, uświadom to sobie. Słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany. HIPHOP, bez reszty oddany, przejebany. Potencjał niewyczerpany, chyba w DNA on był mi dany.
Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały.
Nie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic. Nie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic. Nie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic. Nie kpić, nie poczułem nic, daj beat. Nie powiedziałeś tego w ryj, to nie powiedziałeś nic. Słowa, co was prowadzą na ziemię, mowa, co wam zmieni spojrzenie. Co masz, to mów, ja nie cofam słów. Wierzę w to, co mówię, uwierz, mówię.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz, są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz, mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz, są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz, mają broń, ty nagą dłoń i nic.